Sałatka z czosnkiem niedźwiedzim. Skład składników komponuje się idealnie i zaskakująco dobrze wszystko razem smakuje. Potrzebne składniki to kukurydza z puszki, smażone mięso z kurczaka, pokrojony czosnek niedźwiedzi oraz ugotowany ryż. W oryginalnym przepisie wszystkich składników jest mniej więcej porówno, ale można oczywiście to modyfikować, można dodać mniej mięsa. Niektórzy dodają też mniej czosnku niedźwiedziego, tylko do smaku, a niektórzy dodają tego czosnku niedźwiedziego naprawdę dużo. I teraz gotujemy ryż, ryżu tyle, ile chcemy mieć tej sałatki. Przypominam, że wszystkich składników jest mniej więcej porówno. Kroimy na drobne kawałki mięso z kurczaka, przyprawiamy przyprawą do mięs, solą, pieprzem, smażymy i odstawiamy, żeby przestygło. Zbieramy świeży czosnek niedźwiedzi, myjemy, kroimy na kawałki. Teraz mieszamy ryż z pokrojonym czosnkiem niedźwiedzim w proporcjach mniej więcej jeden do jednego. Dodajemy usmażone mięso z kurczaka i mieszamy. Dodajemy kukurydzę, mieszamy i teraz na koniec majonez lub też coś lżejszego, na przykład jogurt albo mieszankę majonezu z jogurtem. No i sprawdzamy, czy nie trzeba dosolić, dosmakować. Sałatka jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra.